Ceny bitcoina spadły. Czy to może być efekt rozczarowania efektami ETF-ów na bitcoina? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No ten debiut ETF-ów był bardzo oczekiwany, ale czy z tym należało wiązać nadzieję na wzrost kursu bitcoina? Czy wręcz przeciwnie właśnie?
Myślę, że jak najbardziej można było wiązać nadzieję na wzrost, ponieważ napływy do takich funduszy powodują, że te fundusze kupują bitcoina na rynku. Stała się jednak taka sytuacja, którą niekoniecznie wszyscy mogli przewidzieć. Mamy jeden największy fundusz ETF na bitcoina, Grayscale Bitcoin Trust. Ten fundusz wcześniej właśnie był tak zwanym trustem, w który mogli inwestować tylko inwestorzy instytucjonalni i w tym momencie cały czas jest to największy fundusz ETF na spot bitcoina. Natomiast teraz w tym funduszu mogą również uczestniczyć inwestorzy indywidualni. Natomiast ten trust posiadał bardzo duże opłaty. Wcześniej również był ten trust notowany poniżej swojej wartości aktywów i w momencie, kiedy już jakby te straty zostały odrobione, co ma też związek z przekształceniem tego funduszu, tego trustu na fundusz ETF, no to teraz obserwujemy wyprzedaż środków z tego funduszu, więc mamy bardzo dużą wyprzedaż tego funduszu, a z drugiej strony inne fundusze nie są w stanie nadrobić tego na rynku, więc z jednej strony Grayscale musi sprzedawać bitcoiny, a z drugiej strony inne fundusze te bitcoiny kupują, więc tak naprawdę nie ma zwiększonego popytu takiego netto na rynku, więc jeżeli takiego popytu tak naprawdę nie ma, no to stąd rozczarowanie tymi funduszami, więc w pewnym momencie mogliśmy już mówić o tym, że cena bitcoina zbliża się w okolice 50 tysięcy dolarów, natomiast obecnie zaobserwowaliśmy zejście poniżej 40 tysięcy dolarów. To było krótkotrwałe, ale jednak widać, że inwestorzy na razie nie są zadowoleni z tego, jak wypadają napływy do bitcoina, bo jednak w ostatnich dwóch dniach większe były odpływy niż napływy.
Czyli porównanie do sytuacji sprzed kilku lat, gdy wprowadzano ETF-y na złoto, no nie jest bardzo, bardzo zasadne, tak?
Znaczy przez pierwsze kilka sesji tak, było to bardzo podobne, ale też trzeba pamiętać o tym, że te 20 lat temu mieliśmy zupełnie inną sytuację finansową, więc teraz tak naprawdę moglibyśmy się spodziewać zdecydowanie lepszej sytuacji, biorąc pod uwagę to, że jest to tak naprawdę związane z nowymi technologiami. Natomiast okazuje się, że w zasadzie mamy teraz większe odpływy niż napływy, więc porównując sytuację do tego, jak wyglądało to w przypadku rynku złota, no to jednak kiedy jakieś środki trafiły do tych funduszy ETF na złoto wtedy, te 20 lat temu, to jednak cały czas ta baza była budowana. W tym momencie po krótkiej budowie bazy na funduszach ETF na bitcoina, jednak w tym momencie widzimy odpływa. Tak naprawdę biorąc pod uwagę to, że ten największy fundusz na bitcoina posiada jeszcze bardzo dużą ilość tych bitcoinów, no to jeszcze potencjał do tego, żeby te odpływy były, jest jeszcze spory. Natomiast oczywiście nie ma tylko i wyłącznie negatywnych informacji, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, bo trzeba pamiętać o tym, że będziemy mieli do czynienia w pewnym momencie z tak zwanym halvingiem na rynku bitcoina, który w poprzednich halvingach, w poprzednich latach był pozytywny dla bitcoina, więc oczywiście być może jeszcze te kilka tygodni będziemy obserwowali taki marazm lub wyprzedaż na rynku kryptowalut, ale później pod ten halving być może tańszy bitcoin będzie zachęcał inwestorów do tego, żeby w tego bitcoina jeszcze zainwestować.
W swoim webinarze wspominałeś, że analitycy zwykle bardzo różnią się, jeżeli chodzi o ocenę perspektyw kryptowalut, no a szczególnie bitcoina. Czy tak, może tak po prostu musi być?
Oczywiście no, jest to bardzo zmienny instrument, więc no, trudno tutaj oczekiwać, że analitycy będą się zgadzać co do kierunku, co do miejsca, w którym bitcoin będzie za miesiąc czy za 12 miesięcy, z racji, że zmienność jest zdecydowanie największa spośród wszystkich możliwych aktywów, no to oczywiście bitcoin może zarówno za miesiąc kosztować 30 tysięcy dolarów, jak i 50 tysięcy dolarów. Oczywiście bitcoin jest takim, można powiedzieć, dojrzałą kryptowalutą, więc ta zmienność też nie jest tutaj jeszcze bardzo duża, ponieważ jeżeli weźmiemy sobie inne kryptowaluty, tak zwane altcoiny, no to w wypadku altcoinów nie są wykluczone ruchy na poziomie kilkudziesięciu czy nawet kilkuset procent dziennie. Natomiast w przypadku bitcoina takich ruchów już nie obserwujemy.
O skutkach wprowadzenia ETF-ów na bitcoina rozmawiałem z ekspertem XTB Michałem Stajniakiem. Dziękuję za rozmowę, Michał. Pozdrawiam.
Dziękuję również.